Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, <laughs> nie wiem od czego zacząć, bo długo mnie tutaj nie było. Ale zacznę chyba od tego, że wczoraj wróciłam z urlopu. Byłam z rodzinką na Słowacji, w Tatrach Wysokich. Połaziłam po górach. Uwielbiam to robić. Było naprawdę fantastycznie. Mieliśmy super miejscówkę, świetne trasy bardzo blisko, widoki takie, że wow, po prostu dech zapierało. Opowiem Wam o tym w pogaduszce. A dzisiaj chciałam pogadać trochę o mniamniamkach, <laughs> bo nie było mnie 10 dni, a one zmieniły się niesamowicie. Są 2 razy większe niż w momencie, kiedy wyjeżdżałam. Poza tym Bogusia przeniosła je do pokoiku psiego i teraz jest tam przedszkole. Maluchy mają porozkładane poduchy, różne przytulanki, do tego oczywiście maty do siusiania, kuwety również, ale jeszcze do kuwet nie potrafią się załatwiać, ale już stoją w gotowości. Słuchajcie, najlepsza miejscówka do spania, jak zwykle, jest pod bramką. Poprzednie mniamniamki też tam najbardziej lubiły leżakować. No, stamtąd jest najlepszy widok na to, co się dzieje w kuchni, na cały dom jakby, na to, co Bogusia robi, co robią duże psy. Kolejna zmiana jest taka, że maluchy jedzą od kilku dni z misek. Nie ma już dokarmiania butelką. Bogusia daje im mleczko właśnie w miskach, do których wchodzą całe momentami. Potem Bella z Milką wylizują je. Bella już nie warczy na swoją siostrę, która jest zainteresowana maluchami, pozwala jej sobie pomagać, można to chyba tak określić. Loka ma nadal wywalone na wszystko, ale zagląda czasem do maluchów, tak jakby, wiecie, pilnowała stada, nie? Po prostu trzeba zerknąć królewskim okiem, czy wszystko jest okej. Także, no bajka, jak ja tam wczoraj wpadłam, po prostu nie wiedziałam, kogo mam głaskać, którą sunię, czy którego maluszka. Są przesłodkie, zaczynają już szczekać, chodzą tak dość pewnie. Bajeczka, naprawdę. Jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałam powiedzieć odnośnie Bogoloco, a mianowicie Bogusia, mając 11 mniamniamków, ma jeszcze 2 wolnych chłopaków, które czekają na swoją rodzinkę, na swoich ludzi.
A zatem jeżeli chcielibyście takiego psiurka albo znacie kogoś, kto chciałby goldenka, dzwońcie do Bogusi, podlinkuję Wam adres strony Bogoloco, tam są wszystkie namiary, jak wejdziecie, to tam jest wszystko. Bo podkreślam to po raz kolejny, już to słyszeliście, ale muszę o tym mówić, bo to jest dla mnie niesamowite. Jest to hodowla pełna miłości. Bogusia te psy kocha ponad życie. One są członkami rodziny, mają naprawdę wiele czułości, są przytulane, głaskane, miziane. Oczywiście są tam jakieś granice ustalone, nie wszystko im wolno, ale no, miłość jest tam na pierwszym miejscu i taka czułość dla tych zwierzaków. Myślę, że to widać na Instagramie czy na Facebooku. Myślę, że to widać, tak. Nie będę już tutaj <laughs> rozwijać się dalej w tej kwestii. W każdym razie zachęcam, bo są to pieski zsocjalizowane, mające kontakt z ludźmi, z dziećmi. Bogusie teraz odwiedzają osoby, które już zarezerwowały psy. I myślę, że potwierdzą to, o czym ja mówię, ponieważ to jest po prostu dom, gdzie w totalnej symbiozie mieszkają ludzie i psy. To tyle, kochani. Wracam do ogrodu, <laughs> ponieważ po powrocie okazało się, że mój ogródek, o który dbała przez czas mojej nieobecności moja sąsiadka Krysia, wyrósł w jakiś nadzwyczajny sposób. Wszystko jest wielkie, okazałe, a czarna porzeczka po prostu się sypie i muszę ją zbierać. Zaczęłam już dzisiaj, jeden krzak opędzlowałam. No i oczywiście nastawiam naleweczkę, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale moja nalewka z czarnej porzeczki jest najlepsza ze wszystkich nalewek, jakie kiedykolwiek zrobiłam. Pięknego dnia, kochani. Dzięki za wysłuchanie. Przekazujcie wiadomości o wolnych mniamniamkach. Udostępniajcie i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa, pięknego dnia.